Drodzy Państwo, my nie robimy z gęby cholewy. My nie rzucamy słów na wiatr. Trzy i pół minuty po godzinie siódmej z nami wróż Maciej. Dzień dobry.
Witam was serdecznie, moi kudłaci przyjaciele.
Maria, coś ty na siebie założył!
Norbert, Norbert, zostań moim Frodo.
Dobrze. Szanowni Państwo, Adam Hoffman założył firmę P R.
Ale ja myślę, że Adam Hoffman to jest człowiek ambitny i jego nie zadowoli to.
Mamy już dla niego posadę. Mamy już dla niego posadę, no i wywróży ją samemu Adamowi Hoffmanowi nasz wróżbita Maciej.
Adam Hoffman, Madryt Amor, a i ty będziesz ambasador. Czy chciałabyś trochę ze mną pośpiewać teraz? Zróbmy to. La, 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 la. Joanno, nie słyszę cię.
Asiu, jesteś jeszcze?
La, la.
La, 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 la.
La, la, bardzo ładnie, bardzo ładnie, dobrze. Coś tam świeci, coś tam błyska, będzie we wsi niezła dyska.
Z nami jest prawdziwy wróż, czarodziej, człowiek, który szkolił się w jakich szkołach, przepraszam się, czarodzieju Macieju, szkoliłeś?
E, Liceum imienia Dobiszewskiego, polecam. Jest tam klasa o profilu czarodziejskim.
Dobrze, przyszedł, przyszedł S M S na siedem jeden cztery dwa VOX F M z przodu wiadomości.
Chodziłem i nie zdałem.
Instruktor Mateusz pyta wróżbitę Macieja, czy Monika Kursantka zda dziś egzamin na prawko o ósmej zero zero.
Złapałem się za różdżkę i już wiem. Poczułem wstrząs. Uwaga. O, Mateusz, wajchę przełóż, a Monika, Monika, Monika nie zda!
Para pa para pa pa. O, o, pa para pa para pa pa.